Dzień dobry Państwu, jesteśmy na polu pana Pawła Rekruciaka. Znaleźliśmy się tutaj dzisiaj w Sędziwojewie, zbieramy obok jęczmień ozimy, odmianę mieszańcową Wotan u jednego z członków Akademii Jęczmienia Hybrydowego, pana Marka Śmidowicza. Pan Paweł Rekruciak też jest członkiem Akademii Jęczmienia Hybrydowego. Jesteśmy na jego plantacji odmiany Wotan. Pan Paweł przyjechał do nas na pole, przy okazji zaprosił nas na swoją plantację, która już jest praktycznie gotowa do zbioru. Panie Pawle, niech pan nam opowie o technologii, jaką pan na tym polu stosował.
Przedplonem tego zboża jest pszenica. Technika uprawy była bezorkowa. Jęczmień już 14 kwietnia tego roku miał wysokość około 40 cm. Też wszyscy w podziwie byli. Mówi, na pewno się raczej położy, a ja miałem cichą nadzieję, no i jak się udało, nie?
Kiedy pan planuje zbiór?
W przyszłym tygodniu tak liczę.
W przyszłym tygodniu.
Ze względu na te samosiewy pszenicy chcę jeszcze, żeby ona doschła. Jutro mają być wysokie temperatury. Jeżeli to ziarno by doszło pszenicy tych samosiewów, moim zdaniem 18% wilgotności, to przy tym niewielkim udziale tego rozejdzie w całości.
To się rozejdzie w całej masie. Który rok uprawia pan?
Drugi rok. Pamiętam dokładnie z zeszłego roku 8 kwietnia jęczmień ruszał dopiero wegetacja i on był przemarznięty. I mimo to dał mi tak w granicach 5 ton 770, tak dokładnie dosyć z hektara. Miałem po 1,5 tony więcej jak zwykłe odmiany zeszłoroczne, nie?
Teraz jest drugi sezon odmiany mieszańcowej jęczmienia ozimego Hyvido.
Tak, drugi.
Wspomniał pan, że czerpa pan z doświadczenia, można powiedzieć, sąsiada, pana Marka Śmidowicza.
Śmidowicza.
A jak, jeśli idzie o naśladowców, czy więcej jest takich rolników w tym rejonie?
To znaczy jeszcze z zeszłego roku, nie, to każdy mówi, o pszenica to jest zawsze podstawa czy tego, no ale przedplon szybko z pola schodzi, jest jakiś tam płodozmian, a jeżeli ja na przykład buraków nie sieję, czy jakiejś tam cebuli, tylko typowo kukurydza, pszenica, szybko schodzi, nie ma problemu z kombajnem, z transportami, z odbioru.
Forma... Tak jest. Biorąc pod uwagę tą powtarzającą się suszę, czy w miejsce zbóż jarych rekomendował pan jęczmień ozimy?
No wiadomo, to no pewnie, to nie ma w ogóle porównania. A może te ziarno na ten hektar, bo to coś około 500 zł chyba materiał siewny wychodzi, ale tam troszeczkę cofnął. Generalnie jest do przyjęcia i w miarę pewna roślina jest. I mówią, że on wymarza szybciej, czy mniej jest odporny na wymarzanie. Moim zdaniem, jak 2 lata temu, to ta konwencjonalna odmiana, co tam worek sobie z boku dosiałem, to widziałem, że tamta typowo nie przeżyła. A tutaj przy 90 kg I nawet jak na zeszły rok to pasowało, a w tym roku no apetyt, ja w pewnym momencie liczyłem, że on spokojnie powinien dać 14 ton, ale widzę po prostu, jak był zielony, trochę mu te ziarno pouciekało, jednak po te 4 czy 5 ziarenek z kłosa uciekło. Powinien być dobry, ale <laughs> na ile, to nie mam pojęcia.
Czyli to życzymy, panie Pawle, żeby z przodu była jedynka, jak będzie plon ważony.
No ja będę jedynka, to będę się kontaktował.
Czyli trzymamy kciuki.
No jest cicha nadzieja, ale ja wolę mieć zawsze niespodziankę, że coś mam więcej, jak się szykować, że coś dużo, a później wychodzi mało i takie rozczarowanie jest. Lepiej się zabezpieczyć <laughs> psychicznie nawet.
Pozytywnie zaskoczyć. Panie Pawle, dziękujemy za podzielenie się swoimi opiniami z innymi rolnikami. No i czekamy na te dobre informacje o żniwach.
No fajnie, jak będę, to na pewno postaram się dać znać, a jeszcze jestem ciekawy, ile właśnie dzisiaj temu sąsiadowi mojemu ze wsi należy.
Za 2-3 godziny będziemy wiedzieć.
No, to będę jeszcze dzisiaj w kontakcie. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
Jesteśmy po zbiorze jęczmienia zimowego Hyvido. Jęczmień został sprzedany, zważony. Średni plon tego jęczmienia wyszedł 9 ton 470 kg z hektara. Przy wilgotności 12,5%. Ściernisko, jak widać, zostało zerwane. Mimo że było tak mało opadów i tak upalne, wysokie temperatury przy zbiorze i w poprzednich tygodniach, jęczmień ten sobie znakomicie moim zdaniem poradził. Jest to roślina, która znakomicie sobie radzi w trudnych warunkach i moim zdaniem bardzo dobrze wykorzystała wodę pozimową i wszystkie te małe opady, które tutaj były, i przez to był znaczący plon. Jestem ogólnie zadowolony, chociaż potencjał był taki, że dużo, dużo więcej mógł dać, ale ogólnie jest to zboże moim zdaniem lepsze jak każde inne.